A jeszcze raz, jak tak przyłoży, to mu coś powiem.
No, na zlocie jest bardzo fajnie, jest dużo młodych, fajnych, przystojnych facetów.
Nie, naprawdę fajnie, fajnie, pozytywnie. Zapraszam do wyrabiania zamętów i tyle, no.
Ślicznie jest.
Naprawdę jestem zachwycony tymi ludźmi i tym, jak bardzo dobrze można z nimi sobie pogadać, miło spędzić czas. Naprawdę super sprawa.
Podoba mi się bardzo. Byłem pewny, że będzie sztywniej niż jest. Naprawdę ludzie są świetni i bawimy się wspaniale. Wspaniale, jest wspaniale. Rozmawiałem z każdą osobą na tym zlocie i każda osoba jest naprawdę w dechę.
Nie mogę para.
Zadam ci pytanie Panadola, ulubione pytanie Panadola. Lubisz mnie?
Tak. Tak.
A czemu?
Nie wiem czemu.
Jeden pija, wszyscy śpiewają.
No ja myślę, że przede wszystkim podstawowa różnica, jaką zauważyliśmy, to jest to, że po pierwsze przyjechało dużo więcej ludzi niż na poprzedni zlot, prawda?
Tak, frekwencja jest wyższa, dużo wyższa.
Dużo wyższa i no mam wrażenie, ja przynajmniej, że ludzie czuli się dużo swobodniej.
Bo cześć lat. Mam 31 lat i chyba to mi właśnie daje motywację do pracy na tym serwisie. Pracuję 3 lata, jednym z najdłużej pracujących jestem faktycznie. Jest miło, przyjemnie, fajnie, zloty są, proszę bardzo. Podobają mi się.
Ciężko dziewczyna, no wiesz co, ale mi tak nieładnie pisze po polsku. No kurwa, matka.
Ale nie wiem, czy to się uda, ale że pomogę. No to dla mnie.
To jest twój pierwszy zlot chyba, jeżeli dobrze wiem, to na pewno pierwszy zlot z polską community. Jak ci się podoba?
Powiem ci, że bardziej niż niemieckie, bo to jednak Polacy, wiesz, własna krew to jednak się i dziewczyny o dużo ładniejsze niż Niemki, to jednak mi się dużo lepiej podoba.
To zdrowie!
Cześć Teges, to jest twój pierwszy zlot Poker Strategy. Powiedz nam, jak się czujesz, jak odbierasz zlot, czy jest fajnie, czy nie?
No, witam, witam wszystkich. No, na pewno jest to bardzo pozytywna sprawa. Bardzo żałowałem, że w Łodzi nie mogłem być z wami, ale tak naprawdę bardzo, bardzo jestem zadowolony, że tu jestem z wami wszystkimi. Mogłem poznać naprawdę osoby, które znałem tylko po nikach i jest to fajna sprawa, że można zobaczyć twarze.
Jestem graczem cashowym, gram Fixed Limit, także jutrzejszy turniej dla mnie będzie totalną abstrakcją, ponieważ nie mam żadnej styczności z tą odmianą. Po prostu dla zabawy sobie zagram.
Bo właśnie mówi, że każdy ma włączony telefon, to musi być.
Stop, stop.